Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku serii do Gargantuan Peta. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, udamy się na Trading Plaza i spróbujemy powoli już wytradować naszego tutaj cudownego Shiny Titanic M14. Plus postaramy się poszukać różnych ciekawych okazji, może sobie lekko zarobimy. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I na start odcinka chcę powiedzieć jeszcze, co się wydarzyło w tamtym tygodniu, w tamtym update'cie, dokładnie w ostatni dzień update'u, czyli w sobotę. Niektórzy już wiedzą, niektórzy nie. Udało mi się trafić Titanica z eventu. Tak, Titanic Love Corgi warty 7 bilionów trafił do mojego ekwipunku, dosłownie w ostatni dzień eventu. No i przez to też widzicie, w tym update'cie mam minus 1 bilion, bo wydałem wszystko na boosty, żeby mieć na calutki update, bo wiesz, że trafię jeszcze jednego Titanica. To jest w ogóle mój pierwszy Titanic, tak bym powiedział, free to play zdobyty z jakiegokolwiek eventu. No i ogólnie jego też będę chciał tutaj sobie sprzedać. Tutaj bardzo źle się zadziało, powiem, bardzo, bardzo, bo Preston zostawił na kolejny tydzień te oto gifty. No i co się wydarzyło? Ziomek trafił taką Titanic M14 i sprzedał ją tak tanio, że zaniżył rap z 29 bilionów na 19 bilionów, więc no jest bardzo duża szansa tak naprawdę, że albo wyjdę na totalne zero z tego Titanica, albo na minus. Chociaż wczoraj pierwsza oferta, jaką dostałem, bo wczoraj sobie tak sprawdzałem, to było 20 bilionów, więc bardziej będę na zero. I troszkę się wczoraj przez to wkurzyłem, ale no nie ma co tutaj płakać. Dobra, na początku odblokujmy sobie to wszystko i policzmy jak na spokojnie, ile mniej więcej, jeżeli udałoby mi się sprzedać, mam aktualnie już w tej serii, bo jestem bardzo ciekawy. No te huge, powiedzmy z 200 milionów, to tego nie będę liczył. Tu mamy 7 bilionów ponad, tylko cały czas ten Titanic rośnie realnie, więc jakieś 7,5 tutaj mamy, to będzie 14,5. No i plus tego, jakbym za 25 sprzedał, bo tyle na to liczyłem, no to bym miał 40 bilionów około, tylko czy tak się uda? No nie wiem, zobaczymy. Póki co muszę wszystko wystawić na standzie. Także dajcie mi sekundeczkę. I dobra, wystawiłem wszystko, takie ustawiłem oto ceny. Powiem tak, żałuję, że tego huge'a nie sprzedałem, bo teraz go dostałem za topkę, bo był warty ponad stówkę, już kosztuje 30 milionów. Ale tego Titanica wystawiłem za 7,5 biliona i tego za 25 milionów. Szczerze, nie wiem, czy ktoś kupi to Pure Gemsy, ale na pewno będziemy przyjmowali trade, jak ktoś będzie wysyłał. Póki co zajrzyjmy sobie do mailboxa, bo tutaj też się zadziało. Ponieważ byle co ostatnio wysłał jeszcze 500 milionów, za które bardzo dziękuję ci tej byle co. Robert dokłada Huge Red Wolfa, Orlik dokłada Valentin Miśka Huge'a, bardzo dziękuję. Tymon daje tutaj Huge Lamę, Yamato i nie wiem, co on robi, ale chłop mi co chwilę wysyła jakieś huge ostatnio. W pierwszym odcinku z serii albo drugim dał mi chyba z 20 huge. No i teraz, widzowie, znowu dostajemy tyle huge. No o co tu chodzi? Bardzo Yamato i dziękuję za takie wsparcie.
No ziomek mi tu kilkaset milionów na pewno dał, mega pozdro, chłopie. Od Kuby dostaliśmy jeszcze Huge Player Foxa i byle co dał nam Huge Party Pandę wersji Shiny, którą jeszcze ode mnie na głównym koncie kupił. Więc na spokojnie mamy tutaj 700 milionów do nawet biliona, naprawdę byle co. Mega szacun, bo tak naprawdę w tej serii już dałeś mi dobre parę bilionów. Mega pozdrawiam cieplutko z całego serduszka was wszystkich. Również też pozdrawiam inne osoby, które mi tutaj wysyłają rzeczy, bo tak naprawdę jeszcze ludzie wysyłają na przykład milion gemów, 2 miliony gemów, wiecie, ekskluzywa, tylko że wszystkiego na odcinku nie pokażę, bo za długo by to trwało. No i dobra, jak dostaliśmy te huge, to jeszcze musimy je wystawić na standzie. I wystawiliśmy wszystko na standzie, cały stand zapełniony, patrzcie, ile tego tutaj mamy. No, żeby się wszystko tutaj sprzedało, to byłbym mega zadowolony, zwłaszcza jak te Titaniki sprzedamy. No ale powoli klientów, jak widzicie, zdobywamy, patrzą na standa, może zaraz coś kupią. I powiem wam tak, ciekawie się tutaj wydarzyło, naprawdę ciekawie. Ponieważ zostały mi 4 huge, prawie wszystko się wysprzedało. I ziomek podchodzi z Titanic Valentin Axolotlem, których jest tak naprawdę 9 exist w wersji Rainbow i chce te trzy oto rzeczy, które ja tutaj posiadam, za jego tutaj, no Titanica po prostu, no. Czy ja chcę tu brać? Szczerze, czekajcie, ja się upewnię Big Games, ile to jest realnie warte. Dobra, nie opłaca mi się totalnie, wam powiem, na maksa się nie opłaca, faktycznie jest ich 9, ale dosłownie było ich 5 exist, gościu sprzedał za 30 bilionów tak naprawdę. Kolejny chce 35, więc realnie, no ja mu tu daję 20, choćby powiedzmy po rapie 20, 26, no nie opłaca mi się, not worth, sorry. Powiem szczerze tak, jeżeli tu existy będą przybywały, ten Titanic spadnie, a ja niestety, widzowie, nie wiem, czy aż tak będę tradeował bardzo. Ja mogę mu co najwyżej tego Titanica dać moją M14, to jest max. Remove Shiny Panda? Nie no, ja ci Shiny Panda mogę dołożyć, do Shiny Panda mogę dołożyć, to jest Bagrab. Mogę ci tutaj dać i tu mógłbym nawet się zastanowić nad ready, ale kurczaczki nie wiem, no. Bo nie wiadomo, ile takich Valentin Axolotów jeszcze będzie. Powiem tak, chyba się raczej, widzowie, nie wymienimy tutaj z kolegą. Dobra, złożyłem mu taką ofertę wymiany, daję tutaj ready. Jezus, ja się tak boję, że tu wtopię swoje gemy. Bo jednak Titanic Valentin Axolotl Rainbow, 9 existów, no nie wiem. Dobra, biorę, biorę, trudno, najwyżej wtopiłem swoje wszystkie gemy. Bilion gemów i mój Titanic M14. Ech, boli to strasznie i to mega strasznie wam powiem. Ale miejmy nadzieję, że to się serio sprzeda. Obecnie ma 9 exist. No nie lata niestety. Jak on w ogóle wygląda? No wygląda w sposób następujący. No widzowie, nie jest jakiś cudowny. Powiedzmy sobie szczerze, nie jest cudowny. No mam nadzieję, że serio to będzie drogie. Nie wiem, czy to jest opłacalne, ale wystawiam to za 33B, może 32B, coś w tym stylu. 32B to wystawmy. Dobra, zróbmy 32B, chociaż czekajcie, bo ktoś sprzedał za 33B, to spróbujmy też za 33 biliony wystawić. Ale nie wiem, czy to był bardzo opłacalny interes. Trudno, poczekam, zobaczymy, może się sprzeda, może ktoś da ofertę wymiany, trzeba czekać. No i witam was ponownie w piątek, tak wiem, znowu nie tradowałem, ale powiem wam, dużo miałem na głowie, ale jak widzicie, stan gemów bardzo się zmienił i bardzo fajnie sobie tutaj zarobiłem.
W jaki sposób? Widzowie, na start powiedzmy sobie, ile zarobiłem, bo przez ten czas, kiedy tutaj tradowałem, zarobiłem 14 bilionów gemów. Tak, 14 bilionów. W jaki sposób? Od ostatniego odcinka mieliśmy tylko Shiny Titanica. No to 7 bilionów zarobiłem z Titanica, którego dropnąłem na evencie i go sprzedałem, więc tu już mamy pierwsze 7 bilionów. I kolejne 7 bilionów już wam pokazuję, co się wydarzyło. Na ostatnim odcinku, tak jak wam mówiłem, dostaliśmy tego Titanic Valentine Axolotla, którego wymieniłem za moją M14, Huge Party Pandę, którą dostałem, oraz bilion gemów. I teraz tak, czy wyszedłem z tego trade'a na plus? Wyszedłem na plus, ale nie taki duży. Dlaczego? Bo od razu wytradowałem tego Titanic Valentine Axolotla z racji tego, że bałem się, że existy jego przybędą, no bo w każdym momencie może być na licytacji. No ale okazało się, że od 2 dni nie był i cały czas jest 9 existów. Więc tak naprawdę mogłem więcej osiągnąć, ale osiągnąłem troszeczkę mniej. No i dobra, za co ja to wymieniłem? Zapłaciłem wtedy dokładnie około 21-22 biliony za tego Titanic Valentine Axolotla, a dostałem Titanic Butterfly'a, Titanic Nightmare Corgiego oraz 5 bilionów gemów, czyli 26,5 biliona. Więc tu jesteśmy na plus około 4,5 biliona. Tutaj pokażę wam małe podmianki z tego Love Corgiego, bo wymieniłem go na początku z lekkim dodatkiem. Potem tego Ice Phoenixa sprzedałem, no to za to dostałem około 7 bilionów. No i dobra, to nie jest ważne, za ile sprzedałem Titanic Butterfly'a, widzowie? Butterfly'a sprzedałem za 10,45, dokładnie 10,5 biliona. Corgiego również za prawie 10,5 biliona. I jeszcze w międzyczasie kupiłem sobie, jak widzicie, M14 Prototype'a za 10,6 i od razu sprzedałem za 11 bilionów. Dosłownie w 5 minut zarobiłem 400 milionów. Także nie wiem, czy rozumiecie, o co mi dokładnie chodzi, ale pokazałem wam wszystkie transakcje, jakie zrobiłem przez parę dni. No i w ten sposób, widzowie, zarobiliśmy 14 bilionów. Niecałe 14 bilionów, ale lekko to się zmieni, ponieważ dropnąłem na tym evencie dodatkowe huge, jak widzicie, dropnąłem trochę tych fairy, plus jednego Love Circera i jeszcze w mailboxie, z tego co wiem, widz wysłał mi parę huge. Także Akrobatacz, bardzo dziękuję ci za te wszystkie tutaj huge pety, 6 huge petów. No i elegancko mamy plus 120 milionów, mega byku, pozdrawiam. I myślę, że jak wszystkie itemy teraz sprzedamy, na spokojnie możemy tutaj mieć 41 bilionów, czyli zysk 14 bilionów na tym odcinku. Myślę, że git. Czy dalej będę chciał coś robić? Wiecie co, ja na razie te gemy zostawię, z racji tego, że update zbliża nam się już bardzo blisko, został jeden dzień, więc po prostu poczekam na nowy update i może w nowym update'cie coś więcej zarobię. Póki co starczy mi 40 bilionów, z tym mogę zakończyć. Jeszcze tylko sprzedać muszę te huge. A jeszcze tylko powiem jedną rzecz, bo nie wiem, czy mówiłem, za tego Axolotla mogłem dostać zdecydowanie więcej, tylko śpieszyłem się po prostu, żeby go wytradować, a na spokojnie mogłem dostać tutaj 30 bilionów, więc lekko zwarzywiłem, no ale mówi się trudno. A jeszcze ważna rzecz, przepraszam, widzowie, że wam tak ciągle przerywam. Ta M14, dlaczego ją wytradowałem? Drowerku, mówiłeś, że dostaniesz za nią 25 bilionów. No i faktycznie, widzowie, tak by się stało, gdyby ktoś nagle rapu nie zaniżył z 29 bilionów do 19. Ale historia jest jeszcze ciekawsza.
Z racji tego, że chciałem go wytradować, to dostawałem cały czas oferty maksymalnie 20, 21, chyba 22 bilionów to był rekord. No ale sprzedałem go ostatecznie za Valentin Dominusa. Co śmieszne, ten ziomek, który ode mnie go kupił, sprzedał go za 25 bilionów w pierwszym tradzie. Czajcie to? Jaki ja mam pech? Ja dostawałem max offki 21, 22B, ziomek z automatu dostał 25B Pure Gems, więc no tutaj tak naprawdę tradowanie jest kwestią szczęścia, a nie nawet skilla. No i dobra, wszystko sprzedałem, plus jeszcze dodatkowo sobie z głównego konta stołem przesłałem oraz Boss Chest Mimika sprzedałem też. No i w ten sposób mamy 41 bilionów. No powiem tak, jak na miesiąc tutaj grania, tradowania i tak dalej, to 41 bilionów nie wygląda źle. Na ten moment około 8 Titaników mógłbym sobie kupić, ale nie, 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 widzowie, cel to Gargantuan i mam nadzieję, że do końca kwietnia uda nam się go zdobyć. No ale w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to tyle, gemy sobie zostawiam, bo gemy są bardzo ważne, dlatego wszystko trzymam obecnie w gemach, bo jak wyjdzie update, widzowie, to na pewno będę mógł dużo rzeczy sobie kupić. No ale w dzisiejszym odcinku to na tyle, zróbmy sobie na zakończenie jakiś konkurs, mianowicie rozdajmy, nie wiem, parę huge petów. Znowu jak co odcinek, nie wiem, co mam na głównym koncie. Dlatego jak chcecie wygrać, pamiętajcie obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. A ja póki co z tym pięknym tutaj bebeszkowym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach, czyli jutro. Trzymajcie się, odmeldowuję się i elo!